W dzisiejszym filmiku chciałem pokazać, co może się popsuć w takim sterowniku, regulatorze pieca na ekogroszek. Mam tutaj takie wyprowadzenia i mam tutaj płytkę też z takim samym wyprowadzeniem, pochodzącą prawdopodobnie z tego samego modelu sterownika. I co tutaj się stało? No zobaczmy. Pojawił się łuk między stykami przekaźnika i się cały przekaźnik stopił, wręcz się tutaj wszystko zapaliło. Czasami się tak zdarza, już się z tym spotkałem, że właśnie albo stycznik się zapala, albo następuje w tych foliowych kondensatorach przebicie i też one się zaczynają topić. Taka ciekawostka, jakie są awarie w tego typu sprzęcie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.